Bitwa stalingradzka była jedną z najważniejszych bitew toczonych w trakcie II wojny światowej. W jej trakcie obie strony aktywnie korzystały ze snajperów, biorąc często za cel wrogich oficerów. Mamy film Wróg u bram, który wprost poświęcony jest rywalizacji niemieckich i sowieckich snajperów. A teraz mamy także grę planszową, która pozwala na odtworzenie tego typu starć toczonych w Stalingradzie. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Chciałbym dzisiaj zaprosić Was do wspólnego obejrzenia zawartości gry, która przenosi nas na front wschodni w trakcie trwania II wojny światowej, a konkretnie do Stalingradu. Tą grą będzie gra wydana przez hiszpańskie wydawnictwo Draco Ideas Scope Stalingrad. Gra ukazała się w 2020 roku, a jej autorem jest Juan A. Nacher. Jest to tytuł przeznaczony dla 2 do 4 graczy w wieku 12 lat lub więcej, a czas rozgrywki wyniesie około 10 do 15 minut. Jest to więc bardzo szybka, bardzo krótka gra, gra w przypadku której wcielimy się w rolę snajperów. Snajperów, których zadaniem będzie ustrzelenie snajpera przeciwnika. W grze, która będzie grą karcianą, tworzyć będziemy obszar bitwy oddający Stalingrad i będziemy po tym obszarze przemieszczać różnego rodzaju jednostki, począwszy od piechoty, poprzez jednostki moździerzy, oficerów, a kończąc właśnie na snajperach. Zajrzyjmy teraz do pudełka, zobaczmy, jak wyglądają nieliczne komponenty, które znajdują się w środku. Chciałbym wspólnie z Wami teraz je obejrzeć. Zaczynajmy. Poniżej pudełko Scope Stalingrad. Jak widać, jest to pudełko małych rozmiarów, pudełko odpowiadające także formatowi gry, bo jest to gra formatu mini. Czas rozgrywki, przypomnę, wyniesie około 15 minut. Mimo tego pudełko, okładka bardzo elegancka. Jak widzicie, na okładce mamy grafikę przywodzącą na myśl od razu bitwę o Stalingrad. To jest jedno z najsłynniejszych zdjęć czasów wojny. Z czasów II wojny światowej na froncie wschodnim. Mamy także dobrze oznaczoną informację o dwóch stronach konfliktu, a więc mamy wyraźnie niemiecki krzyż i sowiecką gwiazdę. Po drugiej stronie pudełka możemy poczytać o tym, o czym traktuje gra, zobaczyć, jak będzie ona w praktyce wyglądać, kiedy już zostanie rozłożona na stole. Mamy też opis tradycyjnie w przypadku gier Draco Ideas, zarówno po angielsku, jak i po hiszpańsku. Zajrzyjmy teraz do środka, zobaczmy, jak prezentują się elementy wchodzące w skład Scope Stalingrad.
Jak widzicie, zawartość pudełka, w którym mamy trochę powietrza, nie jest zbyt imponująca, ale przypomnę raz jeszcze, jest to gra z założenia formatu mini. Instrukcja, jak widzicie, małego formatu, instrukcja dosyć krótka, bo licząca łącznie, no ciężko powiedzieć, bo strony nawet nie są ponumerowane, ale tego wiele nie ma. Tekst z dosyć dużą czcionką i jak łatwo się domyślać, mamy zarówno wersję hiszpańską, jak i również angielską, więc w praktyce zasady angielskie, jeśli z tych chcemy korzystać, zajmą połowę tej książeczki, gdzie możemy zobaczyć o tym, jaki jest cel rozgrywki, jak wygląda także przegląd rodzajów kart dostępnych w grze, jak wygląda przygotowanie partii, jak wyglądają podstawowe zasady, bo w rozgrywce znajdziemy zasady podstawowe, ale i również zaawansowane. Mamy też podstawowe scenariusze, scenariusze tematyczne to już są bardziej zaawansowane, Advanced Mode i poszczególne dodatkowe zasady regulujące sposób funkcjonowania różnych rodzajów jednostek. Na końcu także wariant dla 3-4 graczy w wersji zaawansowanej. Wtedy każda ze stron będzie posiadać po dwóch graczy. I drugim elementem, który znajduje się w tym pudełku z dosyć eleganckim dnem, są karty. Karty, których mamy całkiem sporo. I teraz czas im się z bliska przyjrzeć. Zobaczmy więc, jak one się prezentują i co na nich jest. Ok, karty, jak widzicie, z kilkoma różnymi rodzajami koszulek. To będą karty wykorzystywane przez Niemców, a więc będą to obszary budowane po niemieckiej stronie pola bitwy. Mamy też specjalne karty z różnymi rodzajami jednostek, takimi jak na przykład karabin maszynowy snajperski, niesamowite, oficer, obserwator, moździerz, piechota. No i tu mamy także odpowiedniki sowieckie. Ta sama grafika, jeśli chodzi o obszar Stalingradu, ale z czerwoną obwódką i z sierpem oraz młotem. I oddziały sowieckie. Mamy więc snajpera, mamy kolejnego snajpera, kolejne karty, karabin maszynowy, oficer, znany nam Nikita. Później mamy obserwatora, moździerz, czyli te same karty, gra będzie w związku z tym symetryczna. A tak prezentuje się koszulka sowiecka oraz niemiecka. Jeśli chodzi o samą jakość kart, to całkiem niezłe.
Gramatura w porządku, choć wydaje mi się, że może odrobinkę grubsze by się przydały, bo tu mam wrażenie, że będą się lekko, lekko zniekształcać, ale wyglądają całkiem solidnie i na pewno wyglądają przejrzyście. To też istotne zawsze, kiedy patrzymy na karty w jakiejkolwiek grze, to warto przyjrzeć się temu, czy one będą po prostu funkcjonalne w obsłudze. I wydaje się, że z racji tego, że znajdziemy na nich naprawdę bardzo mało informacji, przynależność, rodzaj karty i jakiś tam parametr dodatkowy, być może mówiący o zasięgu, to wszystko, co na tych kartach znajdziemy, czyli jest to naprawdę bardzo, bardzo minimalistyczne. Tak wygląda komplet elementów składających się na grę Scope Stalingrad od Draco Ideas. Zapraszam do szybkiego podsumowania. Chciałem powiedzieć o swoich pierwszych wrażeniach. Scope Stalingrad to gra z założenia dosyć minimalistyczna. Wystarczy spojrzeć na zawartość pudełka, gdzie w praktyce mamy tylko i wyłącznie talię kart oraz instrukcję. Wystarczy także spojrzeć na czas trwania partii. 15 minut to jak na grę wojenną naprawdę bardzo, bardzo krótki czas. Nie ma za bardzo chyba co rozwodzić się nad tym, co znajduje się w pudełku, bo elementów, jak przed momentem powiedziałem, jest naprawdę jak na lekarstwo. Karty są niezłej jakości, podoba mi się ich oprawa wizualna, podoba mi się także dobór kolorów. Wydaje mi się, że będzie to przejrzyste i funkcjonalne. To, co osobiście moim zdaniem powinno było pojawić się pośród kart, a czego nie ma, to jednak także uwzględnienie obecności snajpera kobiety. Bo po stronie Sowietów przecież mieliśmy specjalne jednostki snajperskie, które to walczyły w Stalingradzie i były całkiem skuteczne. Więc wydaje mi się, że gra jeszcze dostałaby dodatkowego kopa, gdyby tego typu sympatyczny akcent się w niej pojawił. Niezależnie od tego, gra wydaje się przejrzysta, gra wydaje się jednocześnie dosyć prosta, zarówno do nauczenia, jak i w obsłudze. O tym, jak to będzie w praktyce, opowiem oczywiście w trakcie kolejnych materiałów. To, co mi się osobiście podoba w przypadku tego konkretnego projektu, to jest to, że tematów dotyczących, czy też gier traktujących o Stalingradzie jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale gier traktujących o tym konkretnym elemencie, czyli o rywalizacji snajperów, do tej pory w zasadzie nie było. Więc fajnie, że tego typu projekt się pojawił. Jednocześnie, moim zdaniem, sympatycznie, że jest to gra bardzo szybka, bardzo minimalistyczna w swoich założeniach, bo gier wojennych, które mają bardzo krótki czas rozgrywki, są bardzo przystępne, jest naprawdę niewiele. I często wargamerzy chcą tego typu gier, często potrzebują szybkich fillerów w wojennym klimacie. Scope Stalingrad ma szansę stać się tego typu grą pod warunkiem, że faktycznie jest grywalna. A o tym przekonam się dopiero po rozegraniu kilku pierwszych partii i o tym również opowiem Wam w trakcie późniejszej recenzji. To był unboxing gry Scope Stalingrad wydany przez hiszpańskie wydawnictwo Draco Ideas. Dziękuję Wam serdecznie za jego obejrzenie. Zapraszam także do innych filmów na Wojennik TV. Zapraszam Was także na nasz Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.